Cześć, w tym filmiku chciałbym Wam dać poradę na temat tego, kiedy wrzucać filmiki na YouTube. Sprawa może wydawać się banalna, jednak ma ona znaczenie dla zdobycia popularności przez nasz film. Poniedziałki, wtorki i środy są dla większości dniami, w których każdy ma najwięcej pracy i najmniej czasu poświęca na oglądanie filmików na YouTube. I największy skok oglądalności następuje w czwartek i stosunkowo rośnie aż do niedzieli. Najlepiej opublikować film w niedzielę między godziną dziewiątą a jedenastą, gdyż podczas tych godzin mamy największą ilość użytkowników. Oczywiście nie oznacza to tego, że nie możecie publikować swoich filmików w ciągu tygodnia. Możecie to robić dla przykładu, jak dziewczyna was wkurwia, jak macie wolny czas, to możecie to robić. Oczywiście żartowałem. Yy, możecie publikować filmiki w ciągu tygodnia, lecz polecam to robić w godzinach wieczornych, kiedy młodzież wraca do szkoły, a dorośli wracają z pracy. Moje porady, które zawarłem w filmie, chciałem potwierdzić analizą wyświetleń w ciągu tygodnia mojego kanału. Przedstawiam Wam rok dwa tysiące czternasty, ponieważ w tym okresie zanotowałem pewną ciągłość zjawiska zwiększania się ilości wyświetleń w ciągu tygodnia. I na podstawie tego okresu chciałem Wam jak najlepiej zobrazować to zjawisko. Jak widzicie, każda niedziela to skok liczby wyświetleń na kanale. trzydziesty. No, według naszego kalendarza to jest niedziela. Kolejna niedziela. siódmego grudnia. Również mamy największą ilość wyświetleń w ciągu tygodnia. I tutaj patrzmy sobie, dwunasty. dwunasty to był piątek. Stopniowo przez weekend ilość wyświetleń wzrastała i największy punkt osiągnęła czternastego grudnia. Kolejna niedziela to będzie dwudziesty pierwszy. Również zanotowałem podwyższanie się, zwiększenie ilości wyświetleń w niedzielę. Podsumowując, żebyście nie zrozumieli mnie źle, umieszczając filmik w czasie, kiedy na YouTube jest największa ilość użytkowników, wasz filmik ma szansę na szybsze zdobycie popularności. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się moje rady. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na swój kanał.